Halo? Co tam? Uwaga, wszyscy do schronu, Max Super Hiper Mega M C w kolejce do mikrofonu, siewca pogromu, właściciel tronu, zwiastun nadejścia chwili Armagedonu, potężnym jest już jego stadium embrionu, piorunujący jak Zeus dla tych bez piorunochronu, trwały i twardy jak konstrukcja z żelbetonu, spuść tonu, albo czeka cię akt skonu.
Max super hiper mega M C, Max super hiper mega M C, Max super hiper mega M C, cz, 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 trzymam cię w ręce. Max super hiper mega M C, Max super hiper mega M C, Max super hiper mega M C, strasznie super hiper mega M C.